Już 11 maja, drodzy Państwo, drugi sezon Szadzi. Szadź, jakby można zareklamować ten serial, no to jest film, w którym chyba najbardziej psychopatyczną ze swoich dotychczasowych postaci stworzył Maciej Stuhr. Witamy serdecznie Maćka.
Mhm.
Jest z nami także Anna Cieślak.
Dzień dobry.
Słuchajcie, no opowiedzcie trochę o tej drugiej serii, o tym drugim sezonie. Co to jest za temat? Jak to się otwiera?
Poznaliśmy losy bohaterów w pierwszym, no i <clears throat> jak to ostatnio bywa w zwyczaju w świecie popkultury, nie kończymy na pierwszej części tych historii, no tylko zanurzamy się dalej. Oczywiście w przypadku naszych bohaterów nie jest to proste, bo organy ścigania dybią na głównego bohatera.
Mhm.
No więc nie zdradzę chyba specjalnie tajemnicy, bo już to we fragmentach widać, że udaje się Piotra Wolnickiego złapać.
Mhm.
No i on staje się po pierwsze oczywiście oskarżony o to wszystko, co oglądaliśmy w pierwszym sezonie, a po drugie troszeczkę staje się taką gwiazdą popkultury, bo wychodzi z cienia i nagle cała Polska wie, że to ten facet jest oskarżony o te wszystkie rzeczy.
Okej. Aha.
Mhm.
No więc po pierwsze oczywiście jego dalsza zbrodnicza działalność jest trochę utrudniona, co nie przeszkadza mu snuć różne krwiożercze plany.
Mhm.
A po drugie oczywiście jego ego rośnie, jak sobie można wyobrazić, no bo oczy wszystkich skupione są na nim i na tym, co on ma do powiedzenia.
Aha. No właśnie, a to jest jednak wytrawny psychopata ta postać, prawda? Ty, Ania, jako kreująca żonę głównego bohatera, możesz o tym dużo wiedzieć. Czy w drugim sezonie ta postać jakoś się rozwija, czy jest nadal tak schowana jak w tym pierwszym sezonie?
Myślę, że takie najważniejsze zdanie a propos mojej postaci z pierwszego sezonu to jest wypowiedź mojego męża, który mówi do mnie: jesteś słaba, przesypiasz swoje życie.
Aha.
I wszystko fajnie, bo tak naprawdę osoby, które wiążą się z takimi właśnie psychopatycznymi osobami, no to są osoby, które mają niezwykle niski poziom własnej wartości.
Mhm. Wartości, tak. Aha.
Ale, jest jedno ale. Nie w momencie, kiedy stają się odpowiedzialni i kiedy walczą za swoje dzieci. Ja jestem jedyną kobietą, której Maciek, jak postać Maćka, chyba
Mhm. To jest ta granica, prawda?
Aha.
nie może dotknąć z tego względu, że ma z nim dzieci. No i
No tak.
Aha, no właśnie.
co w związku z tym?
No tak.
Jak żyć, jak wytłumaczyć dzieciom sytuację, kim jest ich ojciec, w jaki sposób, do jakiego momentu możemy się posunąć ja jako matka w emocjach, żeby nie
Mhm. Mhm.
Mhm.
przełożyć tego na dzieci, ponieważ bardzo często w takich relacjach później dzieci stają się za to odpowiedzialne.
Okej, czyli to znowu będzie jakiś rodzaj zimnej wojny między waszymi postaciami? Między twoją a Ani?
No, z pewnością ten wątek jest znów bardzo emocjonalny, co nam <clears throat> zapewniają właśnie najmłodsi bohaterowie Szadzi, bo
Tak.
Mhm.
Widzowie polubili bardzo nasze dzieci, jak się dowiedzieliśmy, więc trochę ich znowu będzie na ekranie w drugiej serii. No i oczywiście tarcia między nami, przeróżne podchody, no i nie możemy zdradzić, jakie perypetie, ale będą barwne, tak, będzie się działo.
No tak. Bo zastanawiam się, do jakiego stopnia aktor może się zaangażować w granie postaci z gruntu złej, takiej, wiesz, czy nie przekraczasz swojej granicy moralności i etyki?
Lepiej, żeby
Bo ten Piotr Wolnicki, no właśnie, a z drugiej strony...
właśnie nie za głęboko wchodzić w takie role, co nie znaczy, że z całym przekonaniem.
Tak, ale na pewno ciekawie się to konstruuje, prawda? Musisz sięgać do różnych archetypów, prawda?
Oj tak, tak, to jest frajda.
Gdzie szukasz inspiracji, Maciek?
No, oczywiście żyjemy w świecie popkultury, gdzie tych seryjnych morderców żeśmy się naoglądali i na ekranie, i w teatrze, i poczytaliśmy literaturę. Ja też obejrzałem kilka dokumentów o różnych przyjemnych panach typu Ted Bundy, którzy mieli na swoim koncie dziesiątki najstraszniejszych rzeczy, jakie tylko sobie można wyobrazić, a nagle ku naszemu zdumieniu widzimy na ekranie faceta wręcz uroczego, można powiedzieć, który wydaje się normalny, mówi normalnie, jest elokwentny, inteligentny.
Aha. To prawda. Mhm. Wykładowca, wyższa uczelnia.
No więc właśnie, więc tych inspiracji pewnie trochę tam jest, ale jak się już dostanie taką rolę tak nietypową, tak wyjątkową właściwie, to chce się też to zrobić po swojemu po prostu i także
Mhm.
Jasne.
te inspiracje są, bo są.
A słuchajcie, a jak się wam pracowało na planie? No bo jesteście parą, małżeństwo na planie, ale poza tą opowieścią, przecież jesteście uroczymi, cudownymi ludźmi, macie, znamy twoje poczucie humoru. Jak wam się udaje wyczarować w tych scenach no, tą grozę i napięcie?
Mhm. I napięcie, które cały czas jest.
Tak.
Ania, jak to było, jak patrzyłaś w oczy tego swojego męża? Coś tam musiałaś sobie wymyśleć, żeby to napięcie istniało i rosło niemal bez przerwy.
Ja myślę, że bardzo ważną, istotną sprawą jest to, że gramy parę po raz trzeci. Pierwszy raz graliśmy parę, tak.
Tak, my mamy sporą historię.
Pierwszy raz graliśmy parę w Glinie u Władka Pasikowskiego, później graliśmy parę w Ślubach Panieńskich, gdzie
Faktycznie, no tak, tacy młodzi oboje.
Aha.
graliśmy parę wierszowaną.
Zdecydowanie tak, Fredro
Tak,
Więc mamy
Aleksander.
nawet mamy na swoim koncie, kiedyś <clears throat> jacyś kinomaniacy
już taki małżeński staż.
No.
obliczyli, że mamy na koncie najdłuższy pocałunek w historii polskiego kina w Ślubach Panieńskich, tak.
Serio?
Coś takiego.
A. Kto to reżyserował? Halo?
Bajon, bajon.
Filip Bajon.
<laughs> Bajon, bajon. Tak, ale to wszystko Fredro, wiesz, przez Fredro.
No dobrze.
No tak.
Albo nie, tam nie było wcale długiego pocałunku, może to było jakieś przeciągnięcie.
Oj, było bardzo dookoła i nie mogli przestać.
Nie, tam był długi, jeździła kamera dookoła nas, aż im się taśma nie skończyła.
<laughs> Tak.
Czyli obsadzili was nie po warunkach, ale tak, no,
Para z historią.
Tak.
Po doświadczeniu,
no więc właśnie.
Ale właśnie to też wydaje mi się, że mimo
po CV.
Po CV.
wszystko procentuje, dlatego że Jest jakaś większa odwaga. Ja na przykład mam w sobie dużo większą odwagę i otwartość.
Aha. W graniu.
Tak, otwartość na Maćka, że na początku jak graliśmy po raz pierwszy, no to wiadomo, nie znaliśmy się, gdzieś tam szukaliśmy siebie, a w tej chwili to już jest tak trochę inna szerokość, tak bym
Aha. Mhm. Tak, tak.
Kochani, czego wam życzyć?
powiedziała.
Strach pomyśleć, co będzie w czwartej <laughs> części, prawda? Nie, ale rzeczywiście.
Dwoje na huśtawce, <laughs> nie na ławeczce.
Nie, ale cieszymy się, że jest dalszy ciąg, bo lubimy tę postać wbrew pozorom.
Tak. Dalszy ciąg, Szadź 11 maja na player.pl, tak więc bardzo gorąco Państwu polecamy.
<laughs> Ale bardzo, bardzo, tak, to jest
Życzymy Wam miłego weekendu. Wszystkiego dobrego.
Ja tylko jeszcze chciałam pogratulować wszystkim twórcom, ponieważ Szadź właśnie dostała bardzo, bardzo dużo nagród na festiwalu w Hamburgu.
O, super, świetna wiadomość.
w Hamburgu. Voilà. Mhm.
Proszę.
Macieja nagrodzono?
Jak zawsze.